Cześć wszystkim, tu Natalia z Projektu X. Dziś kolejny film z wilkiem w roli głównej, a więc historia z tych, które lubicie najbardziej, bo choć dzikie zwierzęta z reguły unikają ludzi, to bohater dzisiejszej opowieści działał wbrew zwierzęcym instynktom i zwrócił się do człowieka po pomoc. Co mogło skłonić do tego dzikiego wilka i jak kończy się ta historia? Aby się przekonać, koniecznie zostań ze mną do końca. Jeśli jesteś tu nowy i jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał i kliknij ikonę dzwonka, by już zawsze być na bieżąco. Ta opowieść zostanie z tobą na długo. Jacob mieszkał w małym miasteczku McCarthy, położonym pośród gór i rozległych pustkowi. Najszybszy i najłatwiejszy sposób dotarcia stamtąd do najbliższego miasta to droga powietrzna. Latem dało się jeszcze przedostać tam terenowym autem, ale zimą mieszkańcy przez kilka miesięcy byli dosłownie odcięci od świata i cywilizacji, a jedzenie dostarczano do wioski helikopterami. W każdym gospodarstwie było przynajmniej kilka psów, a to dlatego, że psie zaprzęgi były zimą najwygodniejsze i najskuteczniejsze do transportowania żywności. Jacob sam miał aż 10 pięknych psów rasy malamut. Któregoś wczesnego poranka, kiedy Jacob jeszcze smacznie sobie spał, wszystkie jego psy niemal w jednej chwili zaczęły głośno zawodzić i przeraźliwie wyć. Mężczyzna od razu wiedział, że musiało się stać coś niezwykłego, bo pieski nigdy wcześniej się tak nie zachowywały. Zerwał się z łóżka, złapał kurtkę, na wszelki wypadek chwycił też strzelbę i z impetem wybiegł na ganek. Jakże się zdziwił, kiedy pod swoimi nogami zobaczył zwiniętego w kłębek szarego wilka. Wyglądało na to, że wilk jest poważnie ranny, bo na śniegu widoczny był długi ślad krwi. Psy głośno szczekały i warczały, chciały przepędzić wroga ze swojego terytorium, ale wilk był tak słaby, że nie był w stanie nawet podnieść w ich kierunku łba. Jacob pochylił się nad bestią. Chciał ocenić, jak głębokie są rany i niestety na pierwszy rzut oka nie wyglądało to najlepiej. Najprawdopodobniej wilka zaatakował niedźwiedź, z którym ten stoczył długą i wyczerpującą walkę. Jacob pobiegł do domu, złapał za koc, którym okrył biedne drżące zwierzę i krótkofalówkę, przez którą wezwał z miasta weterynarza. Tylko w ten sposób można było się z nim skontaktować. To była normalna procedura, kiedy na przykład zachorował czyjś pies, ale od zgłoszenia do przyjazdu zawsze musiało minąć co najmniej kilka godzin. Te godziny mogły kosztować wilka życie. Kiedy lekarz nareszcie dotarł na miejsce, pomógł Jacobowi ostrożnie przenieść wilka na koc i zanieść do ciepłego domu.
Dopiero kiedy wilk się nieco rozgrzał i rozciągnął na posłaniu, lekarz miał szansę go zbadać. Na wszelki wypadek związali mu pysk, żeby wilk nie miał szans ugryźć lekarza ze strachu lub z bólu, ale zwierzę jakby czuło, że ci ludzie chcą mu pomóc. Leżało grzecznie niemal całkiem bez ruchu i tylko skomlało, nie wykazując żadnych oznak agresji. Wkrótce weterynarz ustalił, że wilk miał około roku, stracił bardzo dużo krwi, a głębokie rany były szarpane. Najlepszym więc, co mogli dla niego zrobić, to jak najszybciej zaszyć rany. Niedługo później lekarz już zabierał się za wykonanie wszystkich niezbędnych procedur. Kiedy skończył, zalecił Jacobowi, aby ten trzymał wilka w cieple, dopóki zwierzak nie będzie w stanie samodzielnie wstać, a potem można go będzie przenieść do psów. Weterynarz ostrzegł go również, że najlepiej nie wypuszczać wilka do lasu, dopóki nie będzie w pełni sprawny. To może kosztować go życie, powiedział. Weterynarz zaopatrzył Jacoba w niezbędne leki i wyjechał. Przez pierwszych kilka dni wilk prawie nie jadł i się nie ruszał, ale stopniowo wracał mu apetyt, a kiedy był już w stanie samodzielnie jeść, coraz szybciej wracał do pełni sił. Wkrótce Jacob przeniósł wilka na wybieg do jednego ze swoich psów. I choć na początku malamuty głośno ujadały na widok nowego sąsiada, to szybko zorientowały się, że intruz jest na tyle słaby i chory, że nie stanowi dla nich żadnego zagrożenia i wtedy złość przemieniła się w litość i jakby czułość. Wkrótce Jacob podjął ryzyko, wpuścił na wybieg do wilka kilka innych psów i ku jego zaskoczeniu jeden z nich zaczął lizać mu rany, a reszta dzieliła się jedzeniem, dlatego niedługo później Jacob całkiem zlikwidował dzielącą ich zagrodę i odtąd jego 10 psów i wilk przybłęda zamieszkały razem. Trzeba przyznać, że dobrze wychowane psy Jacoba otoczyły swojego nowego kompana opieką. Przynosiły mu zabawki, dzieliły miski, posłania, lizały rany i rozgrzewały go swoimi ciałami. Wkrótce wilk był już całkiem zdrowy, zaczął nawet biegać z watachą psów w zaprzęgu, dlatego Jacob zdecydował, że już najwyższy czas, by pozwolić wilkowi wrócić do lasu tam, gdzie był jego dom i miejsce, skąd pochodził. Pewnego ranka otworzył przed nim ogrodzenie i czekał, aż dzika bestia pójdzie w swoją stronę. Wilk zawahał się przez chwilę, spojrzał na mężczyznę, później na psy i ruszył pędem do lasu. Jacobowi owszem było trochę przykro, że nadszedł czas pożegnania z wilkiem, do którego zdążył się już przyzwyczaić, ale wiedział, że to najlepsze, co może zrobić, i wrócił do domu. Wieczorem, kiedy Jacob rozkoszował się przy kominku szklanką whisky, usłyszał znajome wycie. Wyjrzał przez okno i zobaczył, że wilk, który kilka godzin wcześniej uciekł do lasu, siedział teraz w zagrodzie.
Jacob pospiesznie wyszedł z domu i zwrócił się do wilka słowami: a co ty tu robisz, gagatku? Nie chcieli cię w lesie z powrotem? Ale psy wyraźnie cieszyły się na widok swojego wilczego kompana, więc Jacob po prostu pozwolił mu zostać z nimi na noc na wybiegu. Następnego ranka mężczyzna znowu otworzył ogrodzenie, by wilk mógł swobodnie sobie pójść. Ale ten siedział grzecznie na swoim miejscu, jakby nigdzie się nie wybierał. Tak oto dał wszystkim wyraźnie do zrozumienia, że jego dom jest teraz tutaj i nie zamierza już opuszczać swojej nowej rodziny. Od tego czasu minęło kilka ładnych lat. Wilk nie tylko został z Jacobem i jego psim zaprzęgiem, ale stał się częścią wielkiej rodziny, a wszyscy sąsiedzi zastanawiali się, jak to możliwe, że ten facet oswoił dziką bestię. Jak myślisz, w jaki sposób Jacob tego dokonał? Czy wilk był po prostu wdzięczny za uratowanie mu życia i w ten sposób chciał podziękować swemu nowemu panu? Czy raczej przyzwyczaił się i polubił zresztą psów, których nie chciał zostawiać? A może po prostu wygodniej mu było tam, gdzie zawsze czekało na niego jedzenie? Opowiedz nam, co o tym myślisz w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa waszych opinii. Jeśli podobała ci się dzisiejsza historia, kliknij kciuk w górę i pomóż nam dotrzeć do szerszego grona, wysyłając link znajomym i udostępniając go na Facebooku. Kliknij też kartę, która pojawiła się na końcu. Do usłyszenia. Dzięki i pozdrawiam.